Witam serdecznie po króciutkiej przerwie. Przed nami już ostatni goście dzisiejszego programu. Paweł Krzych, Krzysztof Syrek, organizatorzy Aula Szczecin, Smart City, Inteligentne Miasto.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czym jest Aula Szczecin?
Aula Polska, bo to jest wydarzenie, które powstało w Warszawie w 2007 roku. Przez ten okres odwiedziło to wydarzenie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób. Jest organizowane w wielu miastach w Polsce, między innymi w Warszawie, Poznaniu, Krakowie, teraz także w Szczecinie oraz za granicą w Londynie i w Berlinie. Chodzi przede wszystkim o promowanie innowacyjnego podejścia do przedsiębiorczości. Tak jak na naszym nadchodzącym wydarzeniu, to będzie promowanie inteligentnych miast, podejścia, technologicznego podejścia do rozwiązywania problemów w mieście, różnego rodzaju, od komunikacyjnych po także budowlane, można powiedzieć. Aula Polska inauguruje teraz w Szczecinie. W tym roku będzie kilka jeszcze wydarzeń z tego cyklu. Na najbliższym także powiemy o terminie kolejnej auli i o jej temacie.
Najbliższe wydarzenie 8 kwietnia w Starej Rzeźni. Pierwsze spotkanie. Co będzie się działo podczas tego wydarzenia?
Znaczy tak, tutaj na pewno data jest symboliczna i miejsce jest symboliczne, bo zarówno 8 kwietnia, to jak spojrzymy sobie wstecz, to jest 7. rocznica tak zwanego szczecińskiego blackoutu, gdzie cały prąd wysiadł w całym Szczecinie i nie tylko.
Wszyscy pamiętamy.
I to też jest fajny punkt wyjścia do tego, żeby rozmawiać o mieście jako organizmie, jak to się zmienia, jak miasto się przystosowuje do zmiany czasów, ale także miejsce jest nieprzypadkowe, bo Stara Rzeźnia na Łasztowni, można powiedzieć, że nowy początek tego obszaru i dużo osób też upatruje, że to będzie właśnie centrum miasta, że tam będzie biło serce Szczecina. O czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o tym, jak Szczecin na ten moment się rozwija, jakie rozwiązania inteligentne są już tutaj zastosowane. Też będą przedstawiciele firm, które będą pokazywać swoje i nie tylko rozwiązania, które wdrażają. Będą mówić, jaką wartość ma Wspólna przestrzeń, bo to też się zmienia. Do niedawna nie do pomyślenia było to, że na przykład takie rzeczy jak rowery będą miejskie, wspólne. Ludzie przewidywali, że będą akty wandalizmu, że te rowery będą kradzione, dewastowane, natomiast okazuje się, że to jest incydentalne, że to nie dzieje się na co dzień. Za chwilę w wielu miastach polskich też będą samochody miejskie, co tutaj myślę szczecinianom jeszcze ciężko jest sobie wyobrazić, że mielibyśmy z kimś obcym dzielić samochód, ale okazuje się, że takie rzeczy się dzieją. Też będziemy pokazywać to, prelegenci będą pokazywać, że inteligentne miasto może istnieć tylko wtedy, kiedy my, mieszkańcy, jesteśmy inteligentni i potrafimy z tego korzystać, jesteśmy świadomi tych rozwiązań i też mamy taką przeświadczenie, że mamy wpływ na to, że to miasto się zmienia na lepsze, bo chociażby zauważymy, że coś jest nie tak z chodnikiem, że płyty są ukruszone, że ktoś może sobie zrobić krzywdę. Robimy zdjęcie aplikacją, tutaj w Szczecinie aplikacją Alert Szczecin, zgłaszamy to do urzędu i nie musimy się zastanawiać, kto się ma tym zająć. To już po stronie urzędników stoi, że oni wiedzą, osoby odpowiedzialne za tą aplikację wiedzą, gdzie to dalej zgłosić i my mieszkańcy no, mamy tą świadomość, że możemy też kształtować i ulepszać swoje najbliższe otoczenie.
Czy jesteśmy takim aktywnym obywatelem?
Aktywnym i świadomym, dokładnie.
I świadomym, dokładnie. A kim są uczestnicy tych spotkań? Do kogo kierowane są te wydarzenia?
Znaczy, wydarzenia są kierowane do wszystkich osób, które chcą nabyć nowej wiedzy, chcą się podzielić opiniami z innych, bo oprócz samej auli, oprócz samych prelekcji też będzie czas na networking, czas na porozmawianie z innymi osobami, podzielenie się swoimi doświadczeniami, opiniami, przemyśleniami. Temat jest, myślę, bardzo interesujący, bo jak widzimy, w ciągu 24 godzin zapisało się ponad 150 osób. Teraz za chwilę uruchamiamy listę rezerwową, bo już jest w tym momencie komplet miejsc i to też pokazuje, jak takie wydarzenia są potrzebne. Tutaj w mieście zarówno temat, jak i same tego typu wydarzenia, które skupiają ludzi zainteresowanych konkretnym tematem. Także jest to niezwykle istotne i też takie budujące, że takie inicjatywy mają sens.
Można powiedzieć, że Szczecin chyba jest faktycznie gotowy, bo po pierwsze, patrząc na zainteresowanie, jakim cieszy się wydarzenie, na drugie też wspomniałeś chociażby o rowerach, które faktycznie budziły sporo kontrowersji, bo zazwyczaj jest tak, jak coś jest wszystkich, to jest niczyje i to tak troszeczkę pokutuje chyba w naszej mentalności. Jak się okazało, sprawują się świetnie, drugi sezon jest otwarty, rowerów tam niewiele zginęło, więc faktycznie warto to miasto rozwijać i warto mieć wpływ na to jako obywatel. Powiedzcie mi, bo zainteresowanie jest olbrzymie, zgłoszenia ludzie wysyłają. Skąd takie zainteresowanie właśnie takim tematem, tą innowacyjnością?
Możliwe, że z tego względu, że rośnie świadomość nowych technologii i świadomość przede wszystkim tego, że wykorzystanie nowych technologii w przestrzeni miejskiej może podnieść jakość życia.
Fascynacja tym, jak można zarządzać chociażby komunikacją miejską poprzez środki miejskiej komunikacji typu ZDITM, poprzez samo zarządzanie ruchem, oświetleniem. Teraz chociażby też Szczecin jest pierwszym miastem w Polsce i drugim na świecie, które we współpracy z jedną ze znanych firm rozpoczyna montowanie inteligentnego oświetlenia w mieście. Także to jest też kolejny krok ku temu, kolejny krok wskazujący na to, że Szczecin staje się naprawdę tym inteligentnym miastem. Przykładów na świecie takich miast jest bardzo dużo, chociażby miasto Santander w Hiszpanii, które po całym mieście rozłożone są czujniki, dzięki którym latarnie, kiedy jest noc bardziej gwieździsta, świecą mniejszym światłem, zraszacze w parkach włączają się wtedy, kiedy jest większa susza, mniejsza wilgotność. Także i taka aplikacja, o jakiej Paweł wspominał, tam akurat nazwana Puls Miasta, pozwala na udokumentowanie jakiejś chociażby, nie wiem, dziury w ulicy, a także później śledzenie procesu naprawy. Także to poszli w tym kierunku jeszcze dalej. Kiedy ktoś ma zainstalowaną taką aplikację, stoi przy ośrodku kulturalnym, automatycznie może sprawdzić kalendarz tego ośrodka kulturalnego. Na przystanku autobusowym może sprawdzić rozkład jazdy, aktualne opóźnienia i tak dalej, i tak dalej. Możliwości jest bardzo dużo.
Cieszy mnie bardzo to, że wspomniałeś, że Szczecin jako drugie miasto na świecie chce coś wprowadzić, bo mam nadzieję, że o Szczecinie będziemy mówić w ogólnopolskich chociażby mediach, ale od pozytywnego aspektu, a nie od jakichś mało ciekawych wydarzeń. Więc super, że takie rzeczy faktycznie mają miejsce. Wspominacie tutaj o aplikacjach, z których coraz częściej ludzie korzystają. Dla ludzi młodych jest już to normalne i naturalne, że mamy praktycznie cały świat w jednym urządzeniu i korzystają z tego bardzo efektywnie. Więc fajnie, że na tym wydarzeniu też będziecie poruszać tego typu tematy i że Szczecin chcemy w tym kierunku gdzieś tam pchać. Jakiego efektu się właśnie spodziewacie po tym spotkaniu, które będzie miało miejsce w kwietniu? Co ma być rezultatem samego tego wydarzenia?
Na pewno mamy też taki zamiar, żeby to wydarzenie było troszkę inne niż wszystkie, bo samo wydarzenie ma być dopiero początkiem dyskusji o danym temacie, w tym przypadku inteligentnych miastach. Chcemy tutaj też mocno angażować lokalne media, swoje kanały komunikacji z mieszkańcami, żeby komentować te prezentacje, wystąpienia i one żeby dały taki zalążek większej dyskusji i rzeczywistym kolejnym działaniom. Także taki to ma być cel i miejmy nadzieję, że to się przerodzi jeszcze w takie, można powiedzieć, spotkania pasjonatów danego tematu. Taki jest nasz cel tutaj tych wydarzeń.
I tak na koniec tak naprawdę, czy Szczecin jest inteligentnym miastem? Jak zmienia się Z waszych obserwacji, co możecie powiedzieć na ten temat?
Na pewno staje się coraz bardziej inteligentne, jeśli chodzi o wykorzystanie poszczególnych narzędzi oraz to, że my, mieszkańcy, coraz bardziej zaczynamy z tego korzystać i jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, co miasto ma nam do zaoferowania, bo miasto to są ludzie. Jeżeli my będziemy chcieli tej zmiany, no to będziemy w dużym stopniu, można nawet patrzeć na poszczególne wydarzenia, że często to my, mieszkańcy, jesteśmy sprawcami, inicjatorami poszczególnych wydarzeń, które dzieją się w mieście, poszczególnych zmian. Także myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
Myślę, że ta decyzyjność chociażby przy takich projektach jak budżet obywatelski też nam pokazuje, że możemy mieć jakiś realny wpływ na nasze życie w naszym mieście, które jest przepiękne i myślę, że czas skończyć z kompleksami i z tym, że Szczecin jest mało atrakcyjnym miastem, tylko starać się, aby ono było piękne i nie żeby ludzie wyjeżdżali stąd, a żeby przyjeżdżali, bo ja już szczerze powiedziawszy osobiście mam dosyć znajomych, którzy ciągle gdzieś wyjeżdżają. Nie wiem, czy macie takie same odczucia, ale niestety ciągle, ciągle tak się dzieje. Więc mam nadzieję, że to wasze wydarzenie pomoże Szczecinowi stać się jeszcze bardziej inteligentnym miastem.
Też mamy taką nadzieję.
Dokładnie.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą wizytę. Bardzo miło było mi Was gościć. Moimi gośćmi, ostatnimi już w dzisiejszym programie, był Paweł Krzych oraz Krzysztof Syrek, organizatorzy Aula Szczecin. A ja Państwu dziękuję za spędzony czas razem ze mną. Życzę spokojnych i wesołych świąt. Wam również spokojnych i wesołych świąt. Kolejna Galaktyka dopiero w środę. Do widzenia.